Dzień dobry, witamy w ten piękny, słoneczny łódzki dzień na ulicy Gdańskiej. Cóż w taką pogodę jest lepszego niż owoce egzotyczne. Dlatego zaczynamy od Willi Langego, czyli producenta rowerów. To jest taki charakterystyczny łódzki motyw, że jak jest willa, to pewnie gdzieś obok jest fabryka. I rzeczywiście tutaj też tak było. Była to fabryka między innymi rowerów, ale jej już nie ma. Została za to sama willa. Stały łódzki motyw numer 2 jest to willa, w której jest przedszkole. Na Starym Polesiu mamy ich bardzo dużo. W związku z tym zazwyczaj nie można wchodzić do środka, bo moglibyśmy porwać jakieś dzieci. Dlatego też moja książka jest o detalach, które widać na zewnątrz. Akurat ta lokalizacja znalazła się w roślinach Starego Polesia ze względu na te piękne ananasy. Ten motyw widoczny w medalionie, czyli w tej owalnej formie, to oczywiście pewna wariacja na temat rogu obfitości, czyli takiego detalu, który generalnie odsyła nas do bogactwa, powodzenia, prestiżu, do tego, żeby nam się dobrze działo i krótko mówiąc zdarzyło. Szczególnie podkreślony tutaj jest ten ananas. A ponieważ o ananasie jest dużo dobrych historii do opowiedzenia, to właśnie dlatego zaczynamy od tego rogu obfitości. Rzadka sprawa, że w parterze jest jakiś detal. Tutaj zazwyczaj jest boniowanie i co to dokładnie oznacza, to dowiemy się niedługo.
A tu taki wyjątek, że właśnie ten detal jest taki bardziej ozdobny i dekoracyjny. Ten śmieszny wzorek, który biegnie po obwodzie, to jest jajownik albo wole oczy. Kto zobaczy w tym wole oczy, to znak, że należy zmienić dostawcę. Ale on jest z nami od starożytności. Już starożytni Grecy, dużo książek zaczyna się od tego zdania, już starożytni Grecy używali takiej formy i od tysięcy lat jest ona z nami. Jeżeli chodzi o ananasa, tutaj ktoś przyłożył się do zrobienia formy, ponieważ widać poszczególne oczka. Oczka ananasa to są te takie małe części, każda z nich to był kiedyś kwiat. Więc kiedy patrzymy na ananasa, to widzimy cmentarzysko kwiatów, każdy owoc ma ich około 150. I stąd wzięła się nazwa, która obowiązuje między innymi w angielszczyźnie, czyli pineapple, czyli szyszko jabłko. Co do jabłka to prawdopodobnie chodziło o smak, ale jeżeli chodzi o tą szyszkę, to właśnie chodziło o zbieżność kształtu oczek ananasa z łuskami szyszki. U nas mówimy ananas i to jest bardziej klasyczna nazwa, dlatego że nanas to po karaibsku doskonały owoc. Karaiby są też jedną z licznych ojczyzn ananasa. W związku z tym, kiedy Kolumb przywiózł go z powrotem w 1493 roku, bo to jest taki owoc, który ma swoją historię zaczynającą się od konkretnego roku w Europie, to my przyjęliśmy nazwę najbardziej zbliżoną do oryginalnej. Zresztą jak już te owoce pojawiły się w Europie, no nagle zrobił się taki raz, że każdy porządny dwór powinien mieć jakąś swoją szklarnię ogrodnika, który będzie próbował wyhodować ananasa krajowego. Do dzisiaj w Szkocji stoją budynki, które są w kształcie ananasa. W książce do nich odsyłam. Co ciekawe, jest też pierwszy obraz europejski, na którym widać ananasa wyhodowanego na Starym Kontynencie. To jest obraz, który przedstawia angielskiego ogrodnika Johna Rose'a, który na kolanach wręcza królowi Karolowi II owoc. Skąd w ogóle wiemy, kim jest ten ogrodnik? A otóż historycy sztuki podejrzewali, że ten obraz został namalowany tak w podzięce, kiedy John Rose umarł. Nie wiadomo było do końca, kiedy to było, ale datowanie tego obrazu pochodzi od tego, że Karol II ściął wąsy. Odnotowały to pamiętniki epoki, takie lokalne, powiedziałam, historyczne pudelki. To było w 1677 roku i prawdopodobnie ten obraz, który jest też w książce, pochodzi właśnie z tego roku. Jeżeli chodzi o symboliczne znaczenie ananasa, To oczywiście symbolizuje on dobrobyt, ale też gościnność. Na przykład ananasy były wycinane na palach na wejściu do plantacji. Oczywiście z perspektywy niewolnika pewnie ta gościnność była umowna, ale był to taki zwyczaj jakby przejęty z globalnego południa też przez kolonizatorów i dlatego do dzisiaj w wielu kurortach turystycznych ten ananas występuje na przykład na wezgłowiach łóżek jako rzeźby, na ręczniczkach. To wszystko bierze się z tego, że właśnie historia ananasa wiąże się z gościnnością, wiąże się z dobrobytem i wiąże się, jak wiemy, z angielskimi ogrodnikami. Ten sam budynek, czyli nadal jesteśmy w willi Langego, producenta rowerów, 1912 rok i oczywiście, jak słychać po nazwisku, mamy do czynienia z willą, która należała do Niemców. To, że Łódź jest czterokulturowa, to wszyscy wiedzą, tak naprawdę tych kultur było dużo więcej. Do dzisiaj mamy bardzo dużo na przykład diasporę czeską, ale skupmy się na tych Niemcach, bo tutaj temat nam ucieka. To jest jedna z dwóch zachowanych na Starym Polesiu na zewnątrz budynku skrzynek pocztowych. Dobrze po niej widać, że mieszkali tutaj Niemcy, ponieważ sam napis jest po niemiecku, Briefe, czyli po prostu listy. Druga taka skrzynka znajduje się również na budynku przedszkola na ulicy Łąkowej 13. I to jest ostatnia anegdota, jaką miałam do powiedzenia o tym budynku. Bez użycia słowa mansardowy dach, ale tego teraz nie widać, więc nie ma sensu o tym mówić. To chyba jeden z moich dwóch ulubionych adresów na Starym Polesiu, czyli Gdańska 89. Dom pod ptasimi głowami, a tak naprawdę dom Benicha, kupca, zaprojektowany przez Dawida Landego. To jest takie nazwisko, że jak jest jakiś ciekawy budynek w Łodzi, to można sobie pomyśleć, hej, to chyba Lande i zwykle się nie pomylimy. Co zachwyca? Zachwyca generalnie wszystko. Budynek jest budowany pomiędzy 1903 a 1904 rokiem i jest oczywiście po łódzku secesyjny. Oczywiście, kiedy mówimy o łódzkiej secesji, to trochę wierzymy plotkom, to znaczy na mniej więcej 3000 zabytkowych budynków w Łodzi czystej secesji mamy 50 sztuk, więc nie jesteśmy takim bardzo secesyjnym miastem, ale jesteśmy kojarzeni z secesją, więc pokażmy coś, co dobrze nawiązuje do stereotypu.
Przed nami dom, który wydaje się symetryczny, ale w ogóle taki nie jest. Pierwsze, na co warto zwrócić uwagę, to to, dlaczego dom pod ptasimi głowami. Mamy dwie świetne sowy po obu stronach. Oczywiście najbardziej znane łódzkie sowy są na ulicy Rewolucji i zawsze jak ktoś się mnie pyta, czy co jest w przewodniku, to mówi, na pewno są te sowy z rewolucji. I właśnie dlatego tych sów z rewolucji nie ma. Są za to sowy z Gdańskiej. Warto, jak już patrzymy na sowy, zwrócić uwagę, że nad sowami jest okno. To jak gdyby każdy, nawet mało inteligentny użytkownik architektury zauważy, ale może nam umknąć jego detal. A te okna mają smocze głowy. Tutaj mamy akurat ukrytego smoka, chociaż na Polesiu mamy też przyczajonego tygrysa, ale duży kawałek od nas. W związku z tym, jak już patrzymy na ten budynek, to nie tylko ptasie, ale też i smocze głowy. A jeżeli już mowa o smokach, to możemy się przez to chtoniczne imaginarium przesunąć do nietoperza. Jest to jedyny naprawdę nietoperzowy nietoperz w Łodzi, dlatego że mamy też kota nietoperza, ale ponieważ jest kotonietoperzem, to nie wliczam go do nietoperzy, bo to jednak jakaś czystość gatunku powinna być zachowana. Nietoperz siedzi na wykuszu. I jeżeli chodzi o nietoperze, to wiąże się z nimi cała moc dobrych anegdot, ponieważ były to takie zwierzęta, które, wiecie, trochę ptak, trochę ssak, żyje nocą, poluje w dziwny sposób, ma futerko, ale ma też błony, więc od początku, że tak powiem, <laughs> od początku świata nietoperze wydawały nam się trochę podejrzane i stąd duża liczba praktyk magicznych i przesądów na temat tych zwierząt. Niestety nietoperze były też przybijane żywcem do chałup. Kiedy budowano chałupę, w dobrym stylu było przybicie gdzieś nietoperza albo sowy, które miały zapewnić opiekę domostwu. Tutaj ten nietoperz być może też jest przybity, ponieważ jest dekoracją z gipsu, one zwykle trzymają się na takich długich, długich metalowych gwoździach, zwanych czasem przez sztukatorów chrystusikami. W związku z tym tutaj też mamy takiego przybitego nietoperza. Jak jesteśmy na tej wysokości, to koniecznie trzeba zwrócić uwagę na piękną dekorację z liści kasztanowca i z kwiatów kasztanowca. Ona jest zrobiona w bardzo wysublimowany i taki wyrafinowany sposób, ponieważ jest coraz bardziej 3D. To znaczy zaczynamy od takiego pasa tynku, który jest żłobkowany. Co to oznacza, to sobie zobaczymy za chwilę z bliska. I powoli, powoli z tego tynku występują kolejne ozdoby. Na początku są to płaskie liście, które ledwo się odkształcają. Z każdym kolejnym centymetrem tych ozdób jest więcej i są bardziej 3D. Maksymalne ich natężenie jest w zwieńczeniach budynku. Proszę zwrócić uwagę, że one wyglądają, jakby były symetryczne, ale nie są symetryczne. W jednym mamy wykończenie z liści, w drugim z pąków kwiatów, właściwie z kiści kwiatów kasztanowca. Kasztanowiec zresztą jedna z ulubionych roślin secesji. Zobaczymy też zaraz dekorację w bramie.
i kraty w przyziemiu, które też mają taki kasztanowy charakter. <laughs> Dziwne słowo kasztanowy. Warto też zwrócić uwagę, jak jesteśmy na dekoracjach roślinnych, na dekorację wykuszu, czyli tej części, która wystaje z fasady budynku. Tutaj również pod spodem mamy taką plątaninę z korzeni kasztanowca, która jak gdyby pnie się po całym wykuszu i kończy się w pasie kwietnej dekoracji na górze, która obejmuje datę oddania budynku do użytku.
I tylko BAŁUTY krzycz Bałuty, bo tak dobrze nie ma nigdzie. BAŁUTY krzycz Bałuty, tak dobrze nie ma nigdzie. I tylko BAŁUTY krzycz Bałuty, bo tak dobrze nie ma nigdzie.
W tym sensie myślę, że o ananasie więcej nie powiem.